Koronawirus. Musimy z nim żyć. Aby odpowiedzieć sobie na pytanie, jak to się zaczęło, musimy cofnąć się w czasie aż do pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, do chińskiej miejscowości Wuhan. Według niezależnych naukowców to właśnie w tym dniu i w tym miejscu pojawił się tak zwany pacjent zero. Niestety tamtejsze władze ukrywały to zdarzenie przed światem, a lekarze byli uciszani. Mieszkańcy wiedli życie jak dawniej. Niespełna dwa miesiące później Wuhan wyglądało już tak. Puste ulice, pozamykane wszystkie zakłady, całkowita izolacja. Tysiące nowych przypadków zachorowań dziennie i setki zgonów. Stamtąd wirus rozniósł się na cały świat. Iran, Włochy, Hiszpania, Francja czy U S A są obecnie najmocniej dotknięte tragicznym działaniem koronawirusa. Dotarł on także do Polski. Cały świat, bez wyjątku, mierzy się z globalną pandemią. Naukowcy przypuszczają, że COVID dziewiętnaście wziął swój początek na targu w Wuhan. To miejsce, w którym można było bez żadnego problemu zakupić najrozmaitsze gatunki dzikich zwierząt. I to żywe. Węże, koale czy szczenięta wilków? Proszę bardzo. A to wszystko trzymane i przyrządzane w ekstremalnie niehigienicznych warunkach. Prawdziwa wylęgarnia bakterii i wirusów. Co do samego koronawirusa, pierwszy pacjent zaraził się prawdopodobnie poprzez spożycie niedopieczonego nietoperza.
A jakie są objawy COVID dziewiętnaście? Pokrywają się one w dużym stopniu z tymi, które są typowe dla grypy. Gorączka, zmęczenie, ogólne osłabienie organizmu czy trudności w oddychaniu oraz kaszel to dla nas lampka ostrzegawcza. Często jednak choroba przebiega bezobjawowo, a sam chory nawet nie wie, że jest zakażony. Co więcej, nie ma jak na razie skutecznego lekarstwa na koronawirusa.
For now, I mean, in terms of treatment of the coronavirus, uh, there is not a drug.
Na ten moment nie mamy leku na koronawirusa i stosujemy wyłącznie leczenie objawowe.
Uh,
W osiemdziesięciu procentach przypadków występują łagodne objawy grypopodobne, których leczenie nie sprawia większych problemów.
for now, it's just symptomatic treatment. And, you know, for, for many of the cases, for about eighty percent of the cases approximately, it's going to be a mild flu-like symptoms, and then, you know, it's a, they are very manageable.
Jednak u określonej grupy osób, zwłaszcza osób w podeszłym wieku, choroba może mieć ostry przebieg i wymaga hospitalizacji, podłączenia do respiratora oraz zastosowania innych środków. Nie ma jednak określonego modelu leczenia.
For another group of people, especially the, the elder, the elder population, they can go into severe and they may need, you know, uh, uh, hospitalization, uh, respirators and other, but no, there is not a particular treatment.
Trwają również prace nad opracowaniem szczepionki, ale wymagają one czasu, który jest potrzebny na przeprowadzenie badań, dowiedzenie skuteczności i bezpieczeństwa stosowania.
In terms of the antiretroviral drugs, we are, there is a, there is a lot of um, uh, discussion and there is a lot of uh, different ways testing.
Toczy się wiele dyskusji w sprawie leków antyretrowirusowych, ich badania lub sprawdzania skuteczności działania, ale na chwilę obecną nie ma mowy o jakimś konkretnym leku, który byłby skuteczny w leczeniu przypadków zachorowań na koronawirusa.
No, I wouldn't say it's not exactly testing, but trying them.
Oczywiście władze państw oraz W H O prowadzą pracę nad przygotowaniem skutecznych metod leczenia tego wirusa.
But there is not a particular um, drug for now that has uh, shows that it will be the, the way to go. In terms of uh, vaccines and how long the coronavirus will be with us, it's difficult to predict, no?
Trudno określić, kiedy uda się opracować szczepionkę oraz jak długo potrwa epidemia, dlatego nie powinniśmy spekulować na ten temat.
The, and, and I think it's difficult, well, or, or, and we shouldn't speculate.
Możemy się wyłącznie uczyć na wcześniejszych doświadczeniach.
Uh, we can only learn from previous experiences.
Byliśmy świadkami epidemii SARS.
We have seen, uh, we had SARS before, and we haven't seen one outbreak since, uh, I think it's now like eight, eight years or something like approximately that we haven't seen a SARS outbreak.
Od mniej więcej ośmiu lat nie odnotowaliśmy nowych przypadków zachorowań. Koronawirusy nie są czymś nowym. Ważne jest, abyśmy wyciągnęli odpowiednie wnioski z obecnej sytuacji, co pomoże nam w zwalczaniu podobnych epidemii koronawirusów w przyszłości.
I mean, coronavirus are with us. Uh,
Bardzo ważne jest, aby przestrzegać zaleceń lekarzy i władz. Stosuj pięć zasad. Pierwsza. Ręce. Myj je często wodą z mydłem. Druga. Łokieć. Zasłoń się nim, gdy kaszlesz. Trzecia. Twarz. Nie dotykaj oczu, nosa i ust. Czwarta. Odległość. Zachowaj co najmniej półtora metra odstępu. Piąta. Bezpieczeństwo. Zostań w domu. Szczególną uwagę należy zwrócić na dokładne mycie rąk. To podstawa. Ponadto warto dezynfekować powierzchnie, których dotykamy gołymi rękoma, będąc poza domem, na przykład telefony komórkowe. To samo tyczy się metalowych klamek, na których wirus może utrzymywać się nawet do siedmiu dni.
Nie bójmy się tego powiedzieć. Koronawirus na zawsze zmienił świat i musimy nauczyć się z nim żyć. Pandemia wpłynęła praktycznie na każdy aspekt naszego dotychczasowego życia i kazała zmienić codzienne przyzwyczajenia. Opustoszałe ulice i wymarłe centra miast brzmiały jeszcze niedawno jak scenariusz ponurego horroru. Teraz taki widok nie budzi żadnego zdziwienia. Podobnie jak napotykani na ulicy ludzie w maseczkach czy klienci sklepów w rękawiczkach ochronnych. Przynajmniej na jakiś czas musimy się do tego przyzwyczaić. Niestety pandemia koronawirusa ma też znacznie bardziej odczuwalne skutki, zwłaszcza jeśli chodzi o gospodarkę. Tylko część pracowników ma możliwość pracy zdalnej. Wielu Polaków obawia się o utratę pracy i stałej pensji, a zakłady planują nie tylko cięcia, ale i całkowite likwidacje. Dlatego tak ważne jest, aby jak najszybciej wprowadzić w życie rządowy pakiet pomocowy, aby zminimalizować skutki uderzenia koronawirusa w polski biznes.
Pierwsze scenariusze finansowe, no i te scenariusze na dziś zakładają, że, że koszty dla polskiej gospodarki, dla polskiego P K B będą rzędu kilkudziesięciu, czterdziestu, mówi się o czterdziestu miliardach złotych, także to jest bardzo duży wpływ. No a jeśli chcielibyśmy patrzeć na, na inne rynki, w Chinach na przykład sprzedaż samochodów spadło o dziewięćdziesiąt dwa procent, więc to jest naprawdę bardzo duży problem. Dzisiaj najważniejszy jest ten problem zdrowotny, dla, jeśli chodzi o zdrowie Polaków. Natomiast na jutro, pojutrze i najbliższych na pewno co najmniej kilka miesięcy będzie to kwestia bardzo dużego spowolnienia gospodarczego. Pierwsze firmy, których dotknęła epidemia czy pandemia koronawirusa, to są firmy transportowe, to jest branża hotelarska, turystyczna, no ale teraz widzimy już handel, tak, zamknięte centra, centra handlowe to już jest, to już jest ogromne uderzenie. No i trzeba oczekiwać, że lada chwila z powodów gospodarczych będą to też branże produkcyjne. No a przed nami jeszcze, jak rozumiem, najwyższa fala zachorowań, więc nie wiemy, na ile ta fala zachorowań będzie się przekładała na zamykanie zakładów pracy ze względu na kwarantannę pracowników.
Znaczące zmiany dotknęły także studentów. Z dnia na dzień musieli zostać w domach, a naukę kontynuują w trybie zdalnym. Specjalny komunikat do nich wystosował premier Jarosław Gowin.
Praca naszego ministerstwa z parlamentem studentów przynosi konkretne rezultaty, jak wydłużenie ważności waszej legitymacji do trzydziestego pierwszego maja, helpdesk dla studentów z zagranicy obsługiwany w dziesięciu językach, czy pomoc studentów kierunków medycznych dla służb sanitarnych i szpitali.
Ministerstwo Nauki przygotowało pakiet rekomendacji dla uczelni, wykorzystując dostępne już rozwiązania prawne, które pomogą Wam w tym trudnym i wymagającym momencie. Są to między innymi możliwość ubiegania się o jednorazową zapomogę, również ze względu na utratę zarobków w związku z ograniczeniem działalności przez wiele przedsiębiorstw, możliwość zwolnienia studentów z opłat za miejsce w domu studenckim, rozważenie przez uczelnię stosowania w indywidualnych przypadkach możliwości czasowego zawieszenia pobierania od studentów opłat za studia, zwłaszcza w sytuacji, gdy zajęcia nie odbywają się zdalnie. Wszyscy mamy nadzieję, że pandemia skończy się jak najszybciej i będziecie mogli przystąpić do egzaminów w trybie normalnym. Gdyby jednak okres koniecznej kwarantanny się przedłużył, egzaminy oraz obrony prac licencjackich i magisterskich wasze uczelnie będą mogły przeprowadzić online. Takie rozwiązanie będę rekomendował rektorom. To bardzo ważne, abyście mogli zakończyć semestr i studia zgodnie z harmonogramem.
Koronawirus to obecnie temat numer jeden na całym świecie. Ludzkość mierzy się z ogromnym zagrożeniem, które nie zniknie z dnia na dzień. W tych trudnych czasach musimy być zjednoczeni, jak nigdy wcześniej. I pamiętajcie, jeszcze będzie normalnie.
Dla otuchy to pieśń macie podnieść i nieść.
Niech pomoże ci wstać. Niech pomoże ci wstać.
Dla nadziei to pieśń, jasne światło przez mgłę. Niech pozwoli ci trwać, niech pozwoli ci trwać.
Wszystko znowu będzie dobrze i się skończy podły czas. Niepoprawni optymiści świat nakręcą jeszcze raz.
Dla pociechy to śpiew,
bez podziałów i cięć.
Niech dodaje ci sił, niech dodaje ci sił. Ta melodia dla tych, którzy nie śpią jak my.
Niechaj wiary im da, że to minie raz, dwa. Wszystko znowu będzie dobrze i się skończy podły czas. Niepoprawni optymiści świat nakręcą jeszcze raz. Wszystko znowu będzie dobrze i się skończy podły czas. Niepoprawni optymiści świat nakręcą jeszcze raz.
Jeszcze raz.